Dawaj, ziomuś. Masz tam jeszcze jakieś bity? Pamiętacie jeszcze ten kawałek?
Hate me?
Czy wita was biała, pewnie się tego nie spodziewałaś, pewnie się tego nie spodziewałeś. Bez specjalista od niespodzianek. Te kawałki są gorące, prawda? Jakie mają być to studio? Sauna, ile bym pauza, weekend na ławkach. Jestem w Szwecji, koszę hajs. Jesteś w Polsce i kosisz hajs. Wszyscy chcą tylko kosić hajs. Po co ci on? Żeby się ubrać, ja go przeznaczę na rozwój studia. Jaraj się ty, bujają słowa, ziom, czy nie warto w to inwestować? Bo wtedy warto, więc ta rozmowa może się tutaj zakończyć. Zgoda, pierdolę bity jak Biblę Polską. A jak masz problem, dawaj na wolno. Pierdolnięcie, dotrze wszędzie, coś jak 50 z Timberlake'iem. Mówią, że ci to Stalina, Wiklu, no to ty od Stalina. Synku, ty sprawdź jak nawija na singlu, a dopiero otwórz pysk swój. Wiem, że obserwujesz mój rozwój, pizdą nigdy nie dawaj propsów. Oni nie dorastają mi do stóp, a jeszcze jedno kołeczko, pozdrów się. Kolejny raz na ulicach H8ME Mixtape jest numer 1. Kolejny raz na ulicach H8ME Mixtape jest numer 1.
Jest numer? Jest
Numer 1!
Jest numer?